No, Wrocław, trzeba powiedzieć, że no, typowany przez wielu na fachowców tak zwanych, na mistrza Polski. No, ma swoje atuty, bo na pewno takim wielkim atutem jest Tai Woffinden. No i grupa juniorów, czyli Maksym Drabik i pozyskany teraz kolega Bober z Lublina, chociaż to tutaj jeszcze może za wcześnie, jak to się mówi, dąć fanfary w trąby, bo jeszcze ten chłopak nie jeździł w Ekstralidze i dopiero się zmierzy z tym problemem, ale zawsze to jest jakieś wzmocnienie na pozycji juniora. No, wielką zagadką na pewno będą Ile Biedie, bo też nigdy nie jeździł w Ekstralidze. No, na pewno Wrocław liczy na powrót Maćka do takiej dobrej swojej formy, bo ubiegły sezon miał, jeżeli chodzi o ligę, no to miał nieudany. Bardzo dobrego mają Wacława Waszkę Milika, który zrobił duży postęp. Także no to jest drużyna, która może zrobić wszystko i może pojechać bardzo dobrze, ale i niekoniecznie.
Wrocław jest zespołem również chyba liczonym w tej walce o miejsca play-off. Mają dobrego juniora przecież, mają dobrych prowadzących parę. I to pewnie im wystarczy na to, żeby podjąć walkę.
No jeśli się Maksym pozbiera po kontuzji, no to uważam, że chyba jedna z najmocniejszych formacji młodzieżowych w Ekstraklasie, przynajmniej na starcie tej ligi. Bardzo solidna linia seniorów. Jeden z mocniejszych, teoretycznie z mocniejszych drużyn Ekstraligi, przynajmniej na papierze.